Cześć, czy poznałeś już Marcina? Jeśli nie, naciśnij subskrybuj i rozpocznij przygodę z kanałem PunktZwrotny. Może ty też w swoim życiu masz taki punkt?
Co nam tutaj dzisiaj wyjdzie. Odpalam ładowarkę. Zobaczymy, czy odpali. Dwa miesiące w ogóle nie była odpalana. No ale się zaraz okaże, czy zagada, czy nie zagada. Dwa miesiące, chyba nawet dłużej jak dwa miesiące, miałem mały wypadek, no mały, nie mały, dosyć duży, bo złamałem dwie nogi, dokładnie pięty, prawą i lewą. To już minęło trzy miesiące od wypadku, no ale przez ostatni miesiąc bardzo mocno się rehabilituję, bo nie mogłem nawet stanąć. Codziennie ćwiczę po dwie godziny, po trzy. No i są tego efekty, że już chodzę, utykam dosyć mocno. Ból jest z każdym krokiem, ale po prostu powiedziałem, że nie, nie poddaję się. Jak najszybciej muszę wrócić do zdrowia, bo mam zaplanowane dosyć dużo projektów w tym roku pracy. No i chciałbym to po prostu jak najszybciej naprawić ten mój błąd, bo niestety to był mój błąd. Drabina nie wytrzymała, pękła ze starości. No i spadłem na beton z wysokości czterech metrów. No i później się okazało, że jedna i druga pięta jest złamana. Lewa dużo gorzej, bo poskręcana jest na śruby. Prawa jest w lepszej kondycji. Dochodzi, chociaż jak też pochodzę jakiś czas, jak chodzę, poruszam się, to ta pięta daje o sobie znać i dosyć mocno boli. Natomiast jest dobrze, jest ok, wszystko, wszystko ładnie się goi. Bardzo się cieszę. No nieraz jest też tak, że muszę pozakładać ortezy, ortezę, przynajmniej jedną na tą lewą, bo jak mam już naprawdę taki większy ból, to jednak ona troszeczkę usztywnia i ta noga inaczej się zachowuje. Rozrzucę to trochę, żeby nie było takiej kupy, chociaż zobaczymy, czy ładowareczka ogarnie.
Ojej, już dawno tutaj nie byłem. No ale będę musiał podpompować powietrze na pewno w niej. Z jednego koła delikatnie uchodzi. To jest taki starszy sprzęt. Kupiony, naprawiony. Uratowałem ją przed zezłomowaniem chyba. Ale udało się. I ma trochę mały akumulator, bo jest tylko jeden, taki mniejszy. To i dołożę na czas odpalenia jeszcze dodatkowy. Będzie jej łatwiej zagadać, bo jednak no to jest silnik czterocylindrowy. Jest w dobrej kondycji, nawet bardzo dobrej. Udało się kupić ładny silnik. Też to nie był wbrew pozorom taki prosty temat z tym silnikiem. No ale się udało. Awaria się okazała taka, że na ostatnim cylindrze, na czwartym, po prostu nie było pierścieni. Pierścienie wyszły wydechem praktycznie. No i oczywiście tłok. Może tłok tam nie był uszkodzony, ale no miał oczywiście, na, były na nim ślady zderzenia, jakiejś kolizji, ale nie był tam jakiś, z tego co pamiętam, pogięty. Natomiast tuleje na pewno do regeneracji, do, wy, do wymiany, trzeba go wytulejować, wyhonować tam, z tego co pamiętam, głowica to była cała, góra, dół też tam, wał, to wszystko było całe, ale postanowiłem, że ja osobiście nie mam szczęścia do napraw silników. Ile razy coś było robione, to po prostu zawsze był jakiś problem. Bardziej tu chodziło o samochody osobowe. Natomiast, yy, no nie, trafił się silnik. Nawet trochę dopłaciłem do niego. Tak się złożyło, że miałem jeszcze trochę inną ładowarkę. Może kiedyś wam ją pokażę. Eee, Mitsubishi W S pięćset. Bardzo fajna ładowarka. Kupiłem ją, żeby trochę tu teren wyrównać, bo ten plac był w takim stanie, powiem wam, opłakanym, żebym nie pomylił biegunów. Dobra, plus jest tu, minus jest tam. Za duże napięcie by poszło. Niech będą chwilę już podłączone. No i co z pomocą tej ładowarki? No bo żeby rozebrać po prostu tył tego sprzętu, to nie było tak łatwo, bo po prostu trzeba było osią wyjechać, odważnik ściągnąć, który bardzo dużo ważył. No ale się tam udało. Przyszedł tutaj mi taki kolega. Razem to w sumie ogarnęliśmy, ogarnięty chłopak.
Wszystko się udało to zrobić jakoś sprawnie, bezproblemowo. Także bardzo się cieszę. Ogólnie ładowarka trochę z ryzykiem, bo wiadomo, taki sprzęt nieodpalający to jest troszeczkę ryzyko, natomiast tą osobę znałem. Zapewniała, że będzie wszystko ok i praktycznie było. No, ten sprzęt stał nieużywany około czterech pięciu lat. Także liczyłem się z tym, że będą jakieś problemy i były problemy, bo były problemy z jazdą, z innymi tam tematami, ale też po jakichś tam yy, większych pracach przy niej kilka dni mi zajęło, żeby to ogarnąć, ale się udało. Nie kosztowało mnie to też za dużo, bo to tylko trochę czasu pracy. Kilka razy były płukany napęd jazdy, no i to wszystko odpaliło, ruszyło. No ale na pewno jeszcze dużo w tym sprzęcie jest do roboty. Na pewno zrobię, ale to jeszcze, jeszcze troszeczkę, bo po prostu nie mam czasu, bo za dużo po prostu mam tutaj prac na gospodarstwie. A pokażę Wam jeszcze, co kupiłem. Na pewno się przyda i to bardzo do wielu projektów. Piaskareczka. Jest to zwykła, najtańsza piaskarka. Myślałem ją sobie zrobić sam, natomiast no, może materiał wszystko by było, tylko po prostu nie ma jak zawsze jednego. Za dużo różnych prac. Oczywiście nie ma czasu. <laughs> No ale co, na pewno ją trochę ulepszę, przerobię, bo już widzę, kilka rzeczy jest do poprawy, ale to już są szczegóły. Dobra, próbujemy odpalić maszynę. Tylko jeszcze muszę koło podpompować. Sobie pociągnę przedłużacz, żeby łatwiej mi to było ogarnąć. Tak, jak trochę dłużej pochodzę, tam dłużej, wystarczy tam <laughs> dziesięć minut. To już zaczynam dosyć mocno odczuwać tą nogę. Ale słuchajcie, na początku człowiek nie mógł nawet wstać z łóżka, to dla niego teraz to nie jest problem, że, że trochę coś boli. Też tak funkcjonowałem zawsze dosyć bardzo aktywnie.
Dosyć bardzo aktywnie, dużo tutaj robię, chodzę. Zresztą remontuję. Też kupiliśmy to trzy lata temu, cztery. Postanowiliśmy, że wyprowadzamy się z miasta, mieszkaliśmy w Łodzi. Patrzę, czy się nagrywa, czy nie nagrywa, ale widzę, że się nagrywa. No i co? No i trzeba teraz troszeczkę udźwignąć ciężar tego wszystkiego. Natomiast jest ogólnie fajnie, jest ok. Przez te cztery lata remontu nie miałem żadnej większej kontuzji, kolizji. Zresztą bardzo uważam na takie rzeczy. No ale wyszło jak wyszło, trochę z pośpiechu. No i skończyło się jak się skończyło. Sprawdzam kompresor, bo próbowałem ostatnio wodę spuścić z niego, ale już tam widocznie zamarzło co nieco, ale widzę, że jest jeszcze ok. No i co? I teraz podpompuję trochę koło i, i ruszamy dalej. Z odpaleniem będę musiał założyć łyżkę, ale to się jakoś ogarnie zaraz. No co, spróbujemy maszynę odpalić, czy odpali? Zobaczymy. Nie była odpalana, mówię, ponad dwa miesiące. Ostatnie pogody to były minusowe. Cały czas minus piętnaście u nas. Teraz, no, chwila prawdy. Świece żarowe. Świece żarowe. No tu jest taka zapłonówka jeszcze. Niech się rozpali. O, nie słyszałem zapłonówki. W takim sprzęcie trzeba wszystko trochę tak na wyczucie. My zaraz. No, zobaczę, czy ta zapłonówka się nie wypięła. A, ale coś, jakieś ciepełko. No, kolektor zimny. Być może się jeszcze nie coś nie załączyła. Ale zobaczymy zaraz. Jak nie, to też mam jeszcze jeden patent.
O, słyszę, że chyba się zapłonówka odpaliła. Jest takie charakterystyczne pyknięcie. Niech chwilę się popali. No i zaraz odpalimy. Dobra. Nie. No coś tam ciepła poszło na pewno w ten. Co można by palniczek jeszcze, opalareczkę włączyć. Ale damy tak. Wydaje mi się, że niech zapali chwileczkę, sobie z dziesięć minut pochodzi. Zaraz odpaliła. Chodzi nierówno. No ale ma prawo chodzić nierówno. No przecież powiem wam, że jak ja wstanę rano, to tak samo idę bardzo nierówno. Ta noga obolała. Boli jak pieron. Przez pierwsze dziesięć piętnaście minut, że muszę brać kulę. No to dziwić się ładowarce. Też chodzi nierówno. <laughs> No dobra, odpaliła, niech pochodzi. Dokręcę. Dokręcę ten filterek. Ale ładnie silniczek pracuje. O, muszę wziąć jakiś drobniejszy śrubokręt. Oczywiście, że jest. Maszyna zamarzła, no. Zobaczcie, jak te sprzęty tam bardziej Kazachstan, Rosja, ta taka Rosja oddalona, to jest dopiero. My tutaj mamy minus piętnaście i marzniemy. Chociaż pamiętam, tak z siedemnaście lat temu, z osiemnaście, taką zimę, że było minus dwadzieścia sześć. Jak jechałem, jak jechałem autostradą z Łodzi, nie, z Piotrkowa do Łodzi, to normalnie były takie zaspy na autostradzie. No, byłem wtedy zszokowany. No to jakieś trzeci, czwarty rok miałem prawo jazdy. No, robiło to na mnie duże wrażenie. No dobra. Maszyna niech sobie pochodzi.
Zobaczymy. A. A. Dobra. Też włączyłem jej napędy, bo były wyłączone. Jeszcze troszeczkę pedał gazu słabiej odbija. Ale okej jest. Widzę, że napędy działają.